Hej, witajcie. W tę sobotę znajdziecie mnie w żadnym konkretnym miejscu. Polski Instytut Sztuki Filmowej ogłosił święto kina, czyli bilety po jedenaście złotych w wybranych kinach, w tym największych polskich sieciach. Więc nic tylko łazić między jednym a drugim z seansu na seans, żeby nadrobić wszystko, czego wam się jeszcze nie udało. Ja będę się szlajał na pewno. Zaczynamy czuć ciemny powiew chłodnej strony mocy. Star Wars się zbliża, więc jest bardzo mało premier. I nie mógłbym nie zacząć od Mandarynki, bo jest bardzo bliska mojemu sercu. To mój ulubiony obraz na tegorocznym warszawskim festiwalu filmowym, dziwoląg, który nie miał w ogóle prawa działać. Nakręcona iPhone'em historia o transseksualnych prostytutkach zagranych przez prawdziwe transseksualistki to komedia. I słuchajcie, bo teraz najdziwniejsza część. Komedia pozbawiona palca potępienia czy taniej szydery. Tak, możemy robić film o wściekłej prostytutce i o taksówkarzu, który ucieka od rodziny w święta, żeby ssać penisy. I możemy zachować przy tym człowieczeństwo. iPhone'em. Czy to nie piękne? Mandarynka na pewno trafi na moją listę najlepszych filmów tego roku. W przeciwieństwie do Rock the Kasbah, komedii o wypalonym menadżerze rockowym porzuconym w Kabulu. Ale nie, nie oglądałem. Wiem, że nieładnie wydawać wcześniej osąd, ale wiecie co, wszyscy kochamy Billa Murraya, a przynajmniej powinniśmy. Każdy z was powinien oddać za niego swoje życie przy każdej nadarzającej się okazji. I tak, ja wiem, że on jest stary i że jest starszy od was. Oddajmy za niego nawet sto niemowląt, co tam, jakieś wąty? Więc jeśli film mimo Billa Murraya dostaje taki wcir od krytyków, a musicie wiedzieć, że oni są na tej samej stopie, to musi być naprawdę straszna szmira. Czarodziejska Góra, opowieść o barwnym życiu działacza antykomunistycznego Jacka Winklera, a nie na podstawie powieści Tomasza Manna, jak ktoś mógłby się spodziewać, to ciekawie wyglądająca animacja kolażowa, wykorzystująca także fragmenty listów, pamiętników i nagrań. Czarodziejską Górę zobaczymy jednak tylko w kinach studyjnych. I tak samo jest z pionierami marzycielami opowiadającymi o trójce przyjaciół głęboko zaangażowanych w bycie częścią komsomołu, czyli komunistycznej młodzieżówki. W filmie skaczemy między pełnym nadziei dzieciństwem, a pozbawioną złudzeń dorosłością. I wiecie co? To samo jest z tajemnicami Bridgend. Na multiplexowych ekranach nie zobaczycie tego filmu o fali nastolatków samobójców w walijskiej wiosce. A podobno to obraz nie tylko mocny i tajemniczy, ale także poruszający problem od społecznej strony. Aj, zapomniałbym. W multiplexach nie zobaczycie nawet mandarynki. Dobrze sobie wymyślili to święto kina. Musimy sprzedawać bilety tanio, to po prostu nie miejmy co oglądać. Ludzie będą przychodzić, puścimy im Rock the Kasbah, niech posmakują kutwy tych jedenastu złotych. Szczęśliwie niektóre kina studyjne także biorą udział w tej akcji, które, no to wejdźcie tam sobie na stronkę, poszukajcie sobie w internecie, ja nie jestem waszą mamą. A dla was, biedaki bez alternatywy, może jest coś wartego uwagi w kinach, w tych dużych, co wyszło w zeszłym tygodniu. Na przykład Na przykład Krampus, familijny horror świąteczny. Co mam na myśli, mówiąc familijny horror? No najlepiej ten gatunek opisują Gremliny. To jest ten film, który teoretycznie nie nadaje się dla dzieci, ale wszyscy go oglądamy jako dzieci, a potem śnią nam się koszmary. Krampus, Duch Świąt nie tylko czerpie z gatunku, a wręcz odtwarza klimat takich filmów lat osiemdziesiątych. Grubą krechą zarysowane komediowe postacie, nachalna ekspozycja w dialogach i niejasna potrzeba wklejania jakiegoś rozwoju postaci, choć wiemy, że to nie ma żadnego znaczenia. Grunt, żeby wujek Janusz powiedział śmieszny tekst, a gruba ciotka dała dzieciom wódki między jednym trupem a drugim. Humor jest też jak żywcem wyciągnięty z komedii tamtego czasu. Przeważnie nieświeży, innymi słowy, ale nie możemy filmowi zarzucić, że robi to nieświadomie. Nie daje tego po sobie poznać i naszą jedyną poszlaką jest właściwie to, jak nienaturalnie wygląda na tle innych współczesnych produkcji. Reżyser Michael Dougherty, odtwarzając te same klisze, popełnia więc dokładnie te same błędy przeszłości. Zwłaszcza środkowy akt wydaje się wyjątkowo odtwórczy. Spisywałem już Krampusa na straty, kiedy nagle, niestety trochę za późno, ale masowo zaczęły pojawiać się potworki. Są fantastyczne i czerpią zarówno z dawnej tanizny typu koleś przebrany w skóry z maską, jak i dobrodziejstw współczesnego horrorowego C G I. A przy okazji jakimś głupim, magicznym sposobem to jest nadal film o szukaniu ducha świąt i bycia dobrym dla bliźniego. Oczywiście bardzo tani, ale to też jest element konwencji. Wszystko więc zależy, jak bardzo jesteście otwarci na taki nostalgiczny powrót i potraficie to przełknąć. A na pewno się ubawicie, jeśli macie dwanaście lat. Myślę, że młodziaki będą się świetnie bawić, a potem moczyć w nocy łóżko ze strachu aż do nowego roku. Drodzy rodzice, wybór, czy lubicie codziennie zmieniać pościel dzieciom, pozostawiam w waszej gestii. Ale pozwólcie im przynajmniej nacisnąć lajka pod tym filmem. A wy skomentujcie ten film, nie dawajcie dzieciom komentować, bo piszą bzdury. I może wpadnijcie na Facebooka Ekspresu. Ostatnio zrecenzowałem pierwsze Star Wars, świetny dokument o Sudanie Południowym, czy Czerwonego Pająka. No to tyle. Do zobaczenia za tydzień w ostatnim Ekspresie w tym roku. Czemu ostatnim? No, powiem wam później. Zresztą spójrzcie sobie na daty, będzie mniej więcej jasne. Pa, pa!